Witajcie drodzy widzowie. Jak pewnie zauważyliście, dawno nie było materiału na kanale i zapytać mógłby ktoś dlaczego. Odpowiedź jest jakże prosta. Jestem po prostu leniem i mi się nagrywać nie chciało. Ale jak coś ciekawego się dzieje w świecie szachowym, to i lenia można zmobilizować do nagrywania. A ciekawa rzecz się stała, bo na niemieckiej Bundeslidze szachowej, jednej z najbardziej znanych lig szachowych na świecie, zmierzyli się ze sobą dwaj dobrze znani na polskiej scenie szachowej arcymistrzowie. Prowadzący kanał na Twitchu Ostre Szachy, reprezentant Sankt Pauli, znany polski arcymistrz Igor Janik oraz reprezentant drużyny z Drezna, znany polski arcymistrz, regularny reprezentant Polski na scenie międzynarodowej, między innymi na ostatnich igrzyskach szachowych, superarcymistrz Mateusz Bartel. I tę partię Wam dziś zaprezentuję. Zapraszam do oglądania analizy tej partii. Panowie mierzyli się w drugiej rundzie niemieckiej Bundeslidzy szachowej. Obaj panowie w pierwszej rundzie swoje partie wygrali. A ligi szachowe polegają na rywalizacji drużynowej. Na kilku szachownicach odbywają się pojedynki między zawodnikami z obu drużyn. Wygrana liczy się za punkt, remis za pół. Jest liczona łączna suma uzbierana przez zawodników i na przykład mecze się kończą cztery i pół do trzech i pół i tak dalej. Na pewno analizę z tej partii bez silnika na swoim kanale nagra pan Mateusz Bartel, więc serdecznie zapraszam na jego kanał, by zobaczyć spojrzenie bardziej znającego się na temacie arcymistrza, który zresztą, zresztą sam tą partię grał, więc na pewno o niej wie najwięcej. Zatem przejdźmy już do partii. Igor Janik rozpoczął partię od posunięcia skoczek na F sześć. Bardzo ciekawy ruch, który w sumie nie daje konkretu, co chcemy zagrać, tak? Nie, nie deklarujemy się, czy chcemy zagrać D cztery, czy E cztery, C, C, czy C cztery, czy może nawet go nie, jakieś G trzy, B trzy. Bardzo dużo możliwości. Odpowiedź Mateusza Bartla to D pięć, zajęcie centrum, dużo przestrzeni, żeby zagarnąć tą przestrzeń, którą niejako Igor Janik oddał, tak? Gdy zagramy w pierwszym ruchu E cztery czy D cztery, tej przestrzeni zajmujemy więcej. Natomiast skoczek oddaje dużo przestrzeni pionkowi i dużo kontroli. Ze strony Igora Janika posunięcie G trzy, to przygotowanie do fianchetto, ustawienia gońca na długiej przekątnej. Debiut ten to atak królewsko-indyjski. Istnieje też obrona królewsko-indyjska stosowana czarnymi. Różnica właśnie między atakiem a obroną polega na tym, że to jest atak, tak? My atakujemy w ten sposób, a obrona jako czarni się bronimy, więc się ustawiamy w ten sposób i się bronimy.
Z strony Mateusza Bartla B trzy postawienie kontrgońca, żeby gońce na siebie patrzyły i będzie duża walka o pola centralne na środku szachownicy. Faktycznie goniec poszedł na G trzy, G dwa, goniec na B siedem i ustawienie B trzy. Igor Janik zamierza ustawić podwójnie strzelające gońce, które będą zajmowały całą szachownicę, obie długie przekątne. Strony Mateusza Bartla skoczek F sześć, rozwojowy ruch, żeby wyprowadzić figurę. Nie jest to żadna, żadne zaskoczenie. Ze strony pana Igora B, B dwa, czyli również logiczny ruch. Skoro już wyprowadził się na B trzy pionkiem, to oczywiste było, że ten goniec prędzej czy później trafi na B dwa. Tutaj ruch E trzy, E sześć. Merdają mi się pola E sześć i E trzy. Dajcie znać w komentarzu, czy wam też się merdają. E, oczywiście plan jest prosty. Chcemy dać wyprowadzić gońcowi i zrobić roszadę, więc ruch E trzy wydaje się niezbędny. Niekoniecznie pan Mateusz chciał ustawiać gońca na G siedem. W sumie no, niekoniecznie chcemy mieć sytuację, gdzie wszystkie cztery gońce na siebie patrzą. Więc ustawienie też takie mniej szablonowe oraz mm, mniej schematyczne yy, i mniej lustrzane spowoduje, że ta partia może być ciekawsza. Tutaj ruch C cztery, C, C cztery, tak. Zaatakujemy na pionka, bardzo mocny ruch, żeby to centrum podważyć. Ze strony Mateusza wybicie. Ja bardzo sam obiektywnie rzadko w takich sytuacjach wybijam. Arcymistrzowie jednak się znają na szachach lepiej niż Bzdurek niecałe dwa tysiące elo na Chess kropka comie i wiedzą, kiedy należy wybić, a kiedy nie, więc poszło wybicie, tutaj poszło odbicie, co jasne, i ze strony Mateusza C pięć, czyli kontra na to C cztery, tak? Ataku, atakujemy centrum, próbujemy zagarniać, to w kontrze również zajęcie centrum. Tutaj szach hetmanem, próba, no w sumie nie wiadomo, po prostu wyprowadzenie hetmana z tempem, tutaj odejście gońcem i tutaj przestawienie hetmana na B trzy. I teraz pytanie brzmi, to w takim razie czemu nie ustawić od razu hetmana na B trzy? Ale to tak z innej strony tutaj goniec jest zawsze pod atakiem, tak? Tutaj goniec się raczej ma bezpiecznie niż tu. A wtrącając ruchy hetman A cztery, goniec C, C sześć i B trzy, hetman, ten goniec jest słabszy i łatwiej narażony na ataki. Strony Mateusza Bartla E siedem, goniec E siedem, tak jak było to dość przewidywalne. Raczej nie chcemy gońca ustawiać na D sześć, bo na, na D siedem jest bardziej uniwersalny. Może potem pójść na w stronę linii D, w stronę C, jeśli pionek pójdzie w stronę B, albo iść na drugą stronę szachownicy. Jest ten sposób dużo uniwersalniejszy.
Roszada po stronie Mateusza, roszada po stronie Igora i cofnięcie gońca. Dlaczego cofnięcie gońca? Tak jak mówiłem, chcemy zejść z motywów. Tutaj skoczek może w przyszłości wskoczyć i mogą być jakieś motywy, że ten goniec będzie wisiał, jeśli skoczek zostanie wyprowadzony, więc to jest taka trochę profilaktyka. Wprowadzenie gońca. Dla odmiany Igor, wykorzystując fakt, że nie ma tutaj gońca i nie ma tego problemu, ustawia gońca na C, dając sobie większą mobilność. Może pójść na tę stronę, może pójść na tę stronę, a może po prostu kontrolować więcej pól. Wyprowadzenie skoczka to też jeden z powodów wyprowadzenia gońca na D, D siedem, bo w ten sposób mm, jest lepsza jakby, hmm, jakby to określić, synchronizacja figur. Figury ze sobą lepiej współpracują. Tutaj przestawienie hetmana na, na B dwa, tworzenie takiej maczugi, wyprowadzenie hetmana, wyprowadzenie skoczka i jeden z powodów zagrania ruchu D trzy, żeby dać możliwość skoczkowi wskoczenia na pole D dwa. Wprowadzenie wieży, A cztery. A cztery to jest zagarnięcie przestrzeni, próba otworzenia skrzydła hetmańskiego. Hetman na C siedem, wprowadzenie wieży i tutaj ruch skoczek na B cztery. I co? I po co jest ten ruch skoczek na B cztery? Ano po to, żeby goniec się otworzył. Tak, już nie przysłania go skoczek, jest wprowadzony. Jeśli nastąpiłyby wymiany, to, to wcale się nie przejmujemy faktem, że mamy zdublowanego pionka. Tego pionka będzie bardzo trudno się pozbyć. Goniec z D, nie, z E świetnie pilnuje tego pionka i bardzo trudno będzie się go pozbyć, a w przyszłości może stać się on hetmanem, więc trzeba na to uważać. Dlatego nie poszło wybicie, poszło A pięć, takie kontruderzenie na skrzydło hetmańskie, wycofanie skoczka. Akurat tego skoczka średnio rozumiem, jakieś próba, jakaś próba zejścia z tej linii i faktycznego bronienia też tego pola, ale też, no nie wiem, nie jestem super arcymistrzem, nie zawsze będę takie ruchy rozumiał. Strony Igora ruch B trzy, koń na B trzy, wzmocnienie pionka na A, strony Igora wrzucenie gońca. No to w sumie to była idea tego wrzucenia skoczka. Tu mamy kontratak na gońca i dzięki temu Mateusz dał sobie możliwość wskoczenia gońcem. Warto też zauważyć, że przez to, że skoczek tu wszedł, wybijanie tutaj jest bez sensu, bo oczywiście tracimy hetmana, więc nie można nigdy wybić, I ta przekątna może śmierdzić, dlatego w partii poszło wybicie, wybicie, skoczek wrócił, lecz nie ma już tego gońca, tak? Nie ma tu presji po tej diagonali strony Igora wybicie, żeby te pionki osłabić, żeby linię otworzyć. Mateusz wybił, powrót skoczka i tutaj przestawienie tego skoczka. Skoczek i tak miał wykonać jakiś manewr. Szło przestawienie skoczka, żeby tego, tego skoczka wy, wygonić. Wybicie, wybicie, wybicie i wybicie. Nadeszło uproszczenie na szachownicy. Co to uproszczenie oznacza? Prawdopodobnie większe szanse na remis oczywiście. Im mniej figur na szachownicy, tym pozycja ma większe tendencje remisowe. Wprowadzenie wieży. I tu mi był bardzo ciekawy manewr. O co chodzi z tą wieżą A pięć? Mianowicie wieża A pięć jest zejściem z, z tej przekątnej, tak? Dzięki temu nigdy jak tu nie ma szans, że goniec będzie atakował wieżę, a do tego można wspierać w przyszłości pionka na B. W partii hetman na D, na D dwa, wprowadzenie pionka i to jest ruch tak zwany profilaktyczny. Łatwo można sobie wyobrazić, że skoro ten hetman został wprowadzony bliżej centrum, to będzie chciał wskakiwać na G, skoczek będzie wska- chciał wskakiwać na G i mogą grozić nieprzyjemności. A A sześć, A sześć blokuje zawsze tę możliwość i nie daje możliwości żadnych wskoków figur. Igor nadal decyduje się na centralizację hetmana, wprowadzenie wieży do gry, atak po tylnych liniach, H trzy, raczej profilaktyka, choć tak naprawdę tu nic nie grozi, więc to taki ruch raczej, żeby zagrać. Po stronie Igora zresztą było dużo więcej czasu na zegarze, więc to Ma- Mateusz musiał w tym momencie myśleć. Wprowadzenie gońca wyżej, to też raczej ruch, żeby coś zagrać, ale też jest to bliższe przestawienia pionka na B. Tak, atakujemy tutaj, jest większa szansa, że jakiś atak się tutaj przeprowadzi. Centralizacja wieży, zejście z półotwartej linii, co ciekawe, i praktycznie umożliwia to zagranie pionkiem z B. Natomiast jest to takie obronienie pionka, żeby tego hetmana przedsta- przestawić. Przestawienie hetmana na A, przestawienie skoczka, wymiana gońców. W tym momencie już oczywiście można bić królem, nie ma ataku, więc, nad, więc król na G nie czuje się źle. Hetman na A. Ciekawy ruch, ale no jest to oczywiście atak na skoczka, więc skoczek się przestawia. Prowadzenie faktycznie tego pionka na B, wybicie, wybicie. Król się przestawił, pionek C. I w tym momencie panowie zaproponowali sobie remis i partia zakończyła się remisem. Ta pozycja ma bardzo duże tendencje remisowe, więc raczej trudno, żeby w tej partii nadeszło coś innego niż remis, zwłaszcza że komputer mówi nam okrągłe zero zero zero.
No i dobrze, w takim razie ta partia się zakończyła. Na pewno byśmy chcieli, żeby takie partie były bardziej zadymiarskie, tak? Choć Igor jest znany z takiego bardzo solidnego stylu, to Mateusz jest znany z tego, że lubi poddymiać, święcić wieżę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest, to jest jednak pojedynek ligowy i tutaj te pół punktu ma znaczenie, tak? Lepiej mieć te pół punktu niż zaryzykować i przegrać. Bo co innego jest, jak grasz indywidualnie, gdzie jak zaryzykujesz, to nie wie, to tylko ty tracisz, to jednak jak zaryzykujesz na szachach drużynowych, to traci cała drużyna. Także dziękuję za oglądanie tej chaotycznej, jak widać, analizy, gdzie nie byłem totalnie przygotowany, jak widać. Raz sobie widziałem tą partię, ale no co. Yy, muszę wrócić do nagrywania, żeby te partie były, analizy były mniej chaotyczne, były lepszej jakości. Także jeśli Wam się analiza jednak mimo tego chaosu podobała, zapraszam do zostawienia łapeczki w, w górę, subika na kanale i jakiegoś komentarza. Zapraszam też na mojego Twitcha, gdzie na przykład walczymy w Arena Kings i spadamy z rankingu w szachach, bo tylko to potrafię. Także to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem, kiedy, no nie wiem, na przykład za kolejne pół roku i elo!